Siemano ludziska, z tej strony Kreffciak i dzisiaj pokażę wam, jak sobie zrobić intro na YouTube'a, na filmy i takie tam. Tutaj sobie na przykład macie, ja już parę intro mam zrobionych. Pokażę wam na przykład to intro. Na przykład takie jest intro. Mam też takie. Dobra. Te niestety nie da się odpalić, nie wiem, co się stało, ale dzisiaj właśnie pokazuję, jak zrobić te intro. No i więc tak, wchodzicie sobie tutaj, albo jaki chcecie. Ja na przykład sobie pokażę tutaj, bo tutaj jeszcze nie robiłem. Przepraszam za reklamę. I tutaj sobie takie jest na przykład na razie nawet ładne. I dzisiaj sobie dodajemy różne rzeczy. Tak, klikacie na ten title i wpisujecie na przykład swój po prostu kanał, czy tam jak się nazywacie, jak chcecie. Mój akurat kolega nazwał się Mateusz tutaj. Po prostu mu pokazałem, bo było akurat do robienia intry. I tutaj macie różne takie rzeczy. Nie rzeczy, tylko no do zmieniania koloru i na przykład sobie dam tak. Dam, klikacie subtitle i tutaj na przykład dajecie subuj i teraz tak. Gdzieś tak. Dajecie tak, albo tak, albo tak. Ja na przykład sobie wezmę tak. Done. Teraz sobie weźmy dotąd, dotąd i patrzcie. Tak się na razie prezentuje intro.
Ale też jak jest ten obrót, to możecie zawsze... A nie, jednak tego nie możecie, ale zawsze możecie dodać muzykę, tylko że musicie na początku ją pobrać. Ja na przykład sobie dodam... Chwilkę.
What you're given.
Tą sobie dodam. I teraz kurczę, no jak nie dodałam chyba. Klikacie plusik, klikacie to
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.
i już macie sobie, no po prostu macie już ten kanał, ale ajajajajaj, nie odbyłoby się oczywiście przez to. Oczywiście naklejki dodajemy. Ja na przykład daję lajka i jeszcze potem zaraz dam to. I tak do końca to będzie. Zobaczycie zaraz, o co mi chodzi. I chodzi mi o to. Patrzcie. Picture. Bierzecie tak. Bierzecie sobie subscribe na przykład. I tak dajecie. Tam. I macie już
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.
i tutaj macie już właśnie sami, jak chcecie zrobić. Oczywiście dam linka do tej apki chyba w opisie. No i cóż, no i na przykład dajemy sobie takie emotki jeszcze tam.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.
Za bardzo tam nie było widać, więc spróbujemy sobie jeszcze więcej jakichś emotek, ale jest problem, że czasami nie działa i musicie bardziej poczekać. A i niedługo jeszcze będzie odcinek z Brawl Stars.
What you're given, that's How we live it, don't be.
Coś mi się zbagowało, dobra. Wracam po cięciu. Dobra, już wróciłam, ale nie wiem, co się stało naprawdę. <clears throat> Przepraszam was za to. Ale po prostu nie mogłem coś zrobić. Ale no nadal tej naklejki, może musimy to usunąć. Lub za dużo jest tych. Muszę to usunąć i pewnie to usunąć. Dobra. Po cięciu wracam i spróbuję to naprawić. Dobra, już jesteśmy. Niestety nie udało mi się tego naprawić i cały czas nie możemy tej tak jakby emotki dać. Ale tutaj jakieś... Jeju, przepraszam za YouTube'a. Już jesteśmy. Dobra. I ogólnie rzecz mówiąc, możemy sobie jeszcze na przykład tutaj dodać albo tak. Tam tutaj usuń. Tutaj tak. Jesteśmy tu. I te subuj usuniemy. Dam na przykład kropkę, bo wtedy będzie hello. I damy na przykład tu pod spodem. I po prostu się tego pozbędziemy, jeżeli będzie coś przeszkadzać. Dzisiaj nie umiem się wysłowić, więc przepraszam was bardzo, bo teraz o 20 to nagrywam. Jeszcze. I sobie damy tutaj tekst. Sobie wpiszemy subuj. Sobie damy suj. Damy sobie tutaj taki. Dobra. Jest. Mam. Teraz klikamy sobie jeszcze raz tekst. Dajemy sobie Na przykład sobie dam like. To samo co wy możecie oczywiście dać, czyli łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żebyście nie przegapili nowych odcinków z moim kolegą i z Brawl Stars. Dobra. Dobra.
What you're given.
Jeszcze musimy dodać chwilkę. Kurczę, tego lajka musimy usunąć jakoś. Albo przestawić like. Tak mamy i teraz tak go dajemy. Musi być większy, ale... O. I teraz sobie tak dajemy. Dam. Teraz jeszcze Krefciak chce. Nie, chcę zostawić like.
It's simply how we've existed. I hear a lot of people talk. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.
No i jak widzicie, ładne, fajne, dużo dźwięków. No i co? No, ja już nie gadam. No i bez zbędnego przedłużania już nie nagrywam, to jest koniec odcinka. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!